Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wczoraj przypomniałem sobie taką historię związaną z moim powołaniem. Rok przed wstąpieniem do seminarium. Byłem świadkiem takiej rozmowy między siostrą zakonną a młodymi ludźmi, młodzieżą. Siostra opowiadała o swoich rekolekcjach, które odbyła bodajże w Częstochowie. Opowiadała o bardzo sympatycznym kapłanie, który je prowadził, i opowiadała o pytaniu, które zadał. Kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? To pytanie Jezus zadał swoim uczniom. Za kogo wy uważacie? Za kogo wy mnie uważacie? Wcześniej mu powiedzieli, że ludzie uważają go za proroka, za Eliasza, że Jan Chrzciciel zmartwychwstał. On mówi, a wy za kogo mnie uważacie? I wtedy Jezus powiedział do nich, a wy za kogo mnie uważacie? I to pytanie im postawił i mówi, że siostra nie mogła sobie odpowiedzieć tak prosto na to pytanie. I długo się modliła i w końcu przyszła odpowiedź. I siostra mówi, ja już wiem, kim jest dla mnie Jezus Chrystus. I my wszyscy, no za kogo? Kim jest dla siostry Jezus Chrystus? A ona mówi, o nie, tego wam nie powiem. Na to pytanie każdy musi znaleźć swoją odpowiedź. Kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? To pytanie zostało we mnie. Zacząłem szukać, myśleć. I kiedyś otworzyłem Pismo Święte i w tym Piśmie Świętym akurat było... Otworzyłem na ten fragment, kiedy Jezus pyta yy, yy, uczniów i Piotr odpowiada, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I jak nagle, a super, mam, znalazłem. Ale chwilę się zastanowił i mówi tak, ale Mesjasz, co to słowo mówi mi? Znów zobaczyłem, że jestem w punkcie wyjścia. Znów nie rozumiałem tego słowa. Nie wiem, kim jest dla mnie Jezus. Nie wiem, kim jest dla mnie Mesjasz. Minął rok. Zastanawiałem się i wstąpiłem do seminarium. Złożyłem papiery. Przyjechałem do seminarium.
Otworłem drzwi, przyjął mnie ojciec duchowny i poprowadził mnie drugimi, długimi korytarzami do kaplicy seminaryjnej. Wchodzimy do tej kaplicy, a tam na drzwiach napis: Kim jest dla Ciebie Jezus Chrystus? A ja normalnie zbaraniałem, bo mówię: Panie Jezu, to ja tutaj do Ciebie przyszedłem, do seminarium, a Ty mnie pytasz, kim, ja, kim Ty jesteś dla mnie. Zrezygnowałem z kariery zawodowej, z małżeństwa, z dzieci, a Ty mnie pytasz, kim Ty jesteś dla mnie. Także zrozumiałem, że pytanie cały czas zostaje otwarte. Jezus pyta mnie, kim On dla mnie jest. Pojechaliśmy na rekolekcję. Pojechaliśmy do Skorzeszyc, tam były wtedy, tam jest dom taki rekolekcyjny i tam odbywaliśmy rekolekcję przed wstąpieniem do seminarium. I ja już nie pamiętam, co ojciec Tomasz wtedy nam opowiadał, co mówił. Wiem, że na koniec tych rekolekcji postanowiłem, że całą noc spędzę na modlitwie. Poszedłem do kaplicy. Obok mnie jeszcze też był jeden kleryk. On wytrzymał gdzieś do dwunastej, a ja już grubo po dwunastej klęczę w ławkach przed tabernakulum i tak mi już ciężko, już mi oczy się zamykają. Już ustaję, już czuję, że za chwilkę zasnę. I tak biję głową o tę ławkę, podnoszę się i nagle coś się stało. Nagle tak jakbym wszystko się stało takie żywe, takie jasne i tak rozum taki, tak, taki jak, jakbym wypił Red Bulla. Nagle jakbym kawę wypił i jestem taki świeży, taki wszystko, jakby wszystko chłonę. I nagle poczułem, kim jest dla mnie Jezus Chrystus. To było uczucie. I teraz ja już wiem, kim jest dla mnie Jezus Chrystus. I gdybyście mnie zapytali, kim jest dla mnie Jezus Chrystus, to odpowiedziałbym bym wam tak, jak ta siostra zakonna. Na to pytanie musisz znaleźć odpowiedź sam. Bo w tej Ewangelii, w której Jezus zapytał uczniów, zaznaczono, że Jezus mówi tak: Piotrze, to nie ciało i krew objawiły ci to, ale Ojciec Niebieski, który jest w niebie.
Odpowiedź przychodzi z góry. I nawet nie wiem, jak długo byśmy się modlili i cokolwiek byśmy robili, ile książek byśmy przeczytali, jeżeli nie zostanie nam dana ta łaska, żeby zrozumieć, kim jest dla mnie Jezus Chrystus, konkretnie dla mnie, to nic, to nic z tego. I dlatego dla was zadanie postawić sobie to pytanie, kim jest dla mnie Jezus Chrystus? Kim On jest dla mnie? Wiemy, za kogo ludzie uważają Jezusa. Jedni za postać historyczną, inni za zmyślonego, wymyślonego bohatera. Ktoś go uznaje za człowieka, ktoś go uważa za wielkiego proroka. Ale kim on jest dla mnie? Kim on jest dla mnie? I z tym pytaniem chciałem was dzisiaj tutaj zostawić przed tabernakulum i pobłogosławić was. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.